Dzień dobry, albo dobry wieczór Państwu. Dzisiaj, mimo szarzyzny za oknem, nie wiem jak tam u Was, ale w Gdańsku dzisiaj było szaro, e, wprowadzę trochę koloru, bo odcinek będzie o czerwonych flagach na pierwszej randce. Oczywiście nie da się w dziewięć minut wyczerpać tematu, ale myślę, że będzie to pierwsza część, mm, gdzie omówię kilka takich e, spraw, zachowań, na które niektórzy są bardzo wyczuleni, a inni nie zwracają uwagi. Nie wiem, co wy na to, ale w moim przypadku są to bardzo istotne zachowania, na które ja zwracam uwagę. Zacznę od telefonu. Jeżeli na spotkaniu, i wcale to nie chodzi tylko o randki, ale jeżeli na spotkaniu e, ktoś cały czas sprawdza telefon non-stop, czyli siedzimy sobie przy stoliku i telefon stoi frontem i ktoś cały czas naciska, żeby zobaczyć, czy jakieś powiadomienie nie przyszło, czy jakaś wiadomość nie przyszła, czy jakiś telefon e, nie, nie dzwoni, czy ktoś nie dzwoni, czy ktoś czegoś nie wysyła, e, to ja się czuję dziwnie. A, bo wychodzę z założenia, że są różne sytuacje życiowe. Jeśli e, jakaś osoba czeka na ważną wiadomość, a zdarzają się przecież takie momenty, że czekamy na bardzo ważnego es em es-a z jakimś wynikiem, z jakąś ważną informacją, albo czekamy na super ważny telefon, który musimy od razu odebrać i to jest normalne, to ja wychodzę z takiego założenia, że ktoś po prostu powie mi na początku spotkania: hej, słuchaj, czekam na ważny telefon, dlatego ten telefon będzie leżał na blacie. Jak zadzwoni, przepraszam cię, muszę wyjść, muszę go odebrać, albo muszę odczytać, muszę odpisać. Dla mnie to są takie <laughs> podstawy wynikające po prostu z szacunku dla, do drugiej osoby. I jeżeli takiej informacji na początku nie ma, na początku spotkania, a już randki to w ogóle, to ja się czuję ignorowana. Czuję się zbędnym elementem na spotkaniu, bo może ktoś po prostu chce sobie spędzić czas ze swoim telefonem, a nie ze mną, skoro non-stop ten telefon jest grany. Więc dla mnie to jest absolutna czerwona flaga. Po pierwsze, że ktoś nie komunikuje ze mną czegoś istotnego, a po drugie, no, że nie czuję takiej potrzeby i po prostu takie zachowanie jest dla mnie dziwne. To jest pierwsza rzecz. Druga taka czerwona flaga, która może dla niektórych też nie być alarmująca, no pieniądze. Okej, rozmowa o pieniądzach jest jakimś tam ważnym elementem poznawania drugiej osoby i faktycznie czasami lepiej tą rozmowę o finansach, czy właściwie o podejściu do finansów przeprowadzić szybciej niż później. To jest bardzo ważne, zwłaszcza jeżeli myślimy o budowaniu długotrwałej relacji, o, o życiu razem, o mieszkaniu razem. No te finanse są cholernie istotne tak naprawdę. Cholernie istotne jest podejście do pieniędzy, kto co uważa, czy To zarabianie pieniędzy jest dla, dla kogoś celem życia, czy na przykład środkiem do spełniania marzeń. To są naprawdę cholernie ważne kwestie, które warto omówić jeszcze zanim wpakujemy się w tą relację z kimś. To są też ważne elementy współpracy biznesowej, oczywiście, wiadomo. Natomiast jeżeli ktoś na pierwszym spotkaniu pyta mnie, czy ja wynajmuję mieszkanie, czy to jest moje, albo ile zapłaciłam za samochód, nie w kontekście jakimś tam żartobliwym, że ho, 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 gadamy o samochodach i nagle się tam pojawia pytanie, tylko jest to jakimś w ogóle celem rozmowy, czy celem tego fragmentu rozmowy, żeby się dowiedzieć, ile ja zarabiam, ile ja wydaję i jest to po prostu na samym początku dla kogoś informacja numer jeden, no to mi się zapala czerwona lampka. Dlaczego ktoś na, po, na początku właściwie jeszcze mnie nie zna dobrze, ale już go interesuje, czy ja mam swoje mieszkanie. No dla mnie to jest czerwona flaga po prostu, od razu, momentalnie. Eee, jeszcze raz zaznaczę, wykluczam tutaj takie sytuacje, gdzie sobie żartujemy albo gdzie temat, e, pojawia się temat na przykład rynku mieszkaniowego i gdzieś przy okazji tej rozmowy e, po prostu rozmawiamy, kto gdzie mieszka, kto gdzie mieszkał i tak dalej. To są normalne sytuacje i one nie budzą u mnie niepokoju. Natomiast jeżeli ja czuję, że ta rozmowa jest po prostu nakierowana na zdobycie informacji na temat mojej sytuacji finansowej, no to to może budzić wątpliwości. Okej, i jeszcze zdążę tym razem jedną sytuację omówić, która jest cholernie istotna i wiem, że bardzo dużo ludzi nie zwraca na to uwagi. Wiem, że bardzo dużo ludzi to bagatelizuje. Czyli są takie e, momenty, kiedy myślimy sobie, a pewnie był zmęczony, a pewnie była zirytowana, a mm, on na pewno taki nie jest, ona na pewno taka nie jest. Mm-mm. Słuchajcie, to jest cholernie ważne. Cholernie ważne jest, jak ktoś traktuje obsługę. Obsługę lokalu, jeżeli jesteście w takim miejscu, gdzie jest szatnia, jak ktoś traktuje tą osobę, która pracuje w szatni, jak ktoś traktuje osoby sprzątające, jak ta osoba traktuje ludzi, którzy mniej zarabiają na przykład, albo ludzi, którzy wykonują jakieś w opinii tej osoby mniej prestiżowe zawody. No bo nie wiem, dla nas może to być spoko zawód, a ta osoba uważa, że to jest mniej prestiżowy zawód i się zdarza, że będzie traktowała jak popychadło na przykład osobę sprzątającą, czy e, kelnera, kelnerkę, e, szatniarza, szatniarkę. Mm, To bardzo szybko wychodzi.
E, I bagatelizowanie mm, tej sytuacji może nas bardzo dużo kosztować. Bo jeżeli ktoś w takiej zupełnie zwykłej sytuacji okazuje brak szacunku albo co najgorsze przemoc, już przemoc wchodzi wobec obsługi, wobec taksówkarza, wobec pani, która podaje kurtkę, no to to nie jest dobry znak. Dla mnie to jest cholernie duża czerwona flaga, jeżeli jest taka sytuacja. I okej, mnie też się zdarzają sytuacje, kiedy ja e, tracę cierpliwość. Kiedy nie mam przestrzeni, żeby w sposób spokojny, racjonalny zareagować. Są takie sytuacje, kiedy jestem cholernie zmęczona, kiedy nawarstwiają się problemy, e, zwłaszcza wieczorem, kiedy miałam bardzo ciężki dzień i jestem w jakimś miejscu i kompletnie nie mam przestrzeni na jakieś spokojne tłumaczenie komuś czegoś w bardzo miły i uprzejmy sposób. Natomiast e, jest różnica między mm, krótkim komunikatem, nawet obscesowym, a komunikatem przemocowym. Jest różnica między e, tym, że ja na przykład nie jestem super uprzejma, a tym, że ja e, wydzieram się na kogoś i e, mieszam kogoś z błotem. Jest różnica między krótką, zdawkową odpowiedzią, a przemocowym komunikatem, gdzie ja używam wyzwisk, gdzie ja już e, używam obelg, czyli taki totalnie już hejterski komentarz, hejterskie zachowanie, gdzie moim celem jest e, wyżycie się na kimś, czy wyładowanie jakichś emocji. Ta osoba jest moim workiem treningowym i no to są kuriozalne momenty, kiedy idziemy do restauracji i w trakcie kolacji na przykład ktoś zaczyna wydzierać się na kelnera. Wiecie, no dla mnie to jest super e, istotna czerwona flaga. A czasami nawet nie ma sensu się zastanawiać, dlaczego ktoś tak się zachował, z czego to wynika, bo jeżeli komunikat jest przemocowy, jeżeli tu wchodzi już hejt, no to usprawiedliwianie kogoś, wiecie, no nie możemy usprawiedliwiać człowieka, że stosuje przemoc, bo miał trudne dzieciństwo. No, trudne dzieciństwo trzeba przepracować we własnym zakresie. To, że ktoś miał trudny dzień, czy ma trudną przeszłość, nie oznacza, że może ranić i niszczyć innych. Więc no, warto się tutaj zastanowić i przestać usprawiedliwiać przemocowe zachowania. Zwłaszcza, słuchajcie, zwłaszcza jeżeli to jest na samym początku relacji. Ktoś już wam pokazuje, że po pierwsze nad sobą nie panuje, nie panuje nad swoimi emocjami, a, że używa w ogóle przemocowych komunikatów, że przemoc jest okej, no to jest e, dla mnie no-go. No i tym um, no niewesołym akcentem zakończę dzisiejszą, a, dzisiejszą <laughs> audycję, dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, reszta czerwonych flag następnym razem, bo nie da się tego omówić w kilka minut. Także ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.